Wszystko bym w mojej Rzeczypospolitej na wspak urządził, zabroniłbym handlu. Żadnych by u mnie nie było urzędów, żadnej nauki, bogactw ni ubóstwa, żadnego sługi, kontraktów sukcesji, granic uprawnych pól albo winnicy, żadnych metalów, zbóż, wina, oliwy i żadnej pracy, lud cały w próżniactwie. Mąż jak niewiasta, lecz niewinni czyści, żadnych przekładców. Wszystko byłoby wspólne, a natura bez prac i potu wszystko by dawała. Wygnałbym zdradę, kłamstwo, przeniewierstwo, miecz, dzidy, noże, wojenne rynsztunki. Sama natura ciągle bez przymusu, a żeby lud mój niewinny wyżywić, wszelką obfitość szczodrze by rodziła. Idź proszę ze mną tam, gdzie jabłka rosną, krów leci długim, wygrzebie pazurem, pokażę kędy sójki gniazda ścielą. Nauczę w sidła chyże małpy chwytać, wianki orzechów na leszczynie wskażę. Czasem przyniosę ze skał młode mewy, a teraz powiedz, czyli chcesz pójść ze mną? Czyli chcesz pójść ze mną?